Kryneckie Babeczki zapraszają na okrężną.
Zimowe prace w kobiecym gronie to akurat mogą być darcie pierza, tak zwane wyskubki, wydzirki. W dawnej polskiej wsi w długie zimowe wieczory kobiety gromadziły się w izbach, aby wspólnie wykonywać prace, na które brakowało im czasu latem. Jedną z takich czynności było darcie pierza. Był to rodzaj wzajemnej pomocy. W jednej chacie gromadziło się nieraz kilkanaście kobiet i dziewcząt i przez kolejne wieczory darły lub skubały pierze na poduchy i pierzyny. Tego rodzaju spotkania integrowały społeczność wiejską i były sposobem na zabicie zimowej nudy. Gwarowe nazwy to szkubanie, szkubaczki, poranie. Była to żmudna praca kobieca, która wymagała dużo czasu i cierpliwości, dlatego wykonywano ją w zimowe wieczory. Była to praca połączona z zabawą. Kobiety starały się umilać czas śpiewami, żartami. Dosyć często monotonny nastrój wieczoru przerywali chłopcy, którzy wpadali do izby i dmuchali na pierze, by wprowadzić zamieszanie. Wieczory takie często stawały się okazją do zeswatania dwojga młodych ludzi. Wydzirki odbywały się kolejno w większości domów. Angażowały się w nie wszystkie kobiety. Każda z nich miała na kolanach miskę, do których były wrzucane obdarte części pierza. Zbędne części piórek były wyrzucane po prostu na podłogę. Puch składało się osobno. Większe piórka prało się w pralce, obrało się pierze i powstawał puch, który następnie wypychano pod duchy i pierzyny. Praca w jednym domu trwała zwyczajowo 2-3 dni, a potem rozpoczynała się w następnym domu. Skubaczki pracowały wyłącznie w dni powszednie, od poniedziałku do piątku. Istniał zakaz skubania pierza w sobotę. Soboty były przeznaczone na sprzątanie i szykowanie się do niedzieli, dzień święty. Niekiedy po skończonej pracy do izby wkraczali mężczyźni i przy ludowej muzyce zabawa trwała nieraz do późna w nocy. Dawniej na wsiach pierze było niezbędne. Każda zapobiegliwa matka hodowała gęsi, by z ich piór zrobić później córce pierzynę i poduchy, które stanowiły podstawowy element wiana młodej panny. Pierze było też niezbędne do przygotowywania pierzyn i poduszek dla każdej rodziny. Po kilku godzinach skubania gospodyni dawała jużne, czyli poczęstunek, wypieki, drożdżówki, rogale z makiem, marmoladę, kapuśniak, czasem nawet jakiś trunek. Skubanie pierza stanowiło jedną z niewielu form życia towarzyskiego na wsi i kończyło się tak zwanym wyskubkiem. Była to zabawa, na którą gospodynie piekły kołacze, podawały wino, czasem zapraszały jakiegoś grajka. Gospodyni, która nie urządziłaby wyskubka, nie miałaby co liczyć na sąsiedzką pomoc następnego roku.
Dzieckiem byłam, to już były Pierza darte. Stado gęsi się chowało, u mnie w domu też były. No i później to cóż, kobitki się zbierały na okrężna. Najpierw w jednym domu się darło te pierza, później znowu do innych domów zapraszali. No i było wesoło. Opowiadały sobie tam takie różne kawały. Czasem coś zaśpiewały kobitki. I fajnie było posłuchać. Też z dzieckiem byłam, to z mamą nieraz poleciałam. I w domu też.
No i nas zwolnią z roboty, powiedzą, weź ta się za chałupicko.
Robi się koroneczkę, żeby się ładnie układało, żeby ładnie odstawało.
I będzie, nie?
Spędzałem cudne wieczory, tam ze swoją dziewczyną. Spędzałem cudne wieczory, raz się burza zerwała, piorun strzelił tę spinę, ty chociaż się bała, mówiłaś z tobą nie zginę, ty chociaż się bała, mówiłaś z tobą nie zginę.